Cześć, strony Wiśnia i witam was w następnym odcinku z Wiedźmina, to już jest chyba trzeci odcinek. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, żebyście mnie zmotywowali do tego, żeby jak najdłużej nagrywać to daily, bo nagrywamy już około 1, 2, 3, 4, 5, chyba 5 dni, nie jestem pewien. Nie, co ja gadam, 2 dni nagrywamy. A musimy nagrywać tydzień, więc musicie mnie zmotywować. No i przystaliśmy na tym, że mieliśmy spytać się myśliwego, gdzie znalazł ciała.
Faster.
Ojej, trochę spadłem. Dobra, to lecimy tam. Mamy 200 metrów.
You just...
Ja ci nie mogę, coś zrobiłem. Dobra, lecimy.
I knows what I knows. Elsie and you. Could you?
Bardzo mi się w ogóle podobają tutaj te wioski wszystkie. Okej, to już chyba tu, nie? Tak, to już tu. Dobra, to schodzimy z płotki i lecimy tutaj. Zapukaj.
Anyone home? Must be out hunting.
Okej. Czyli poszedł na polowania. O tym to wiemy, że on ma... Co te? Okej. Czekajcie, tutaj ślady, te ślady.
Trail's fresh. Mislav just left home.
Mhm. Okej, czyli musimy się kierować za śladami. Fajnie, lubię takie akcje. Gdzieś tu. O, tam jest. Dobra, mamy go. Porozmawiaj.
You, Mislav?
Shh. Hear that?
Wolves? No. Wild dogs.
Yes. More dangerous than wolves.
Gdzie znalazłeś ciała Nilfgaardczyków? Groźniejszy od wilków, bez przesady. Dobra, weźmy to.
I'm hunting bigger game. The Nilfgaardians the Griffin killed. Where'd you find them?
Ah, I see. You a witcher. That monster slayer they's talking about in the village.
Mm-hmm.
I'll show you, sure, but I gotta kill those mutts before they hurt someone. Will you help? That is, if you don't mind blunting your silver blades on 'em.
Okej, i tutaj mamy teraz dwie opcje znowu. Czemu nie? Nie mam czasu.
Nie no, możemy mu pomóc, co nam szkodzi.
Sure, Griffin's not going anywhere.
No, dogs might, though. So step careful now. Come on.
These dogs been a problem for a while now?
Since the war started. Soldier on the march, he'll stop to rape a woman, strangle her, kill her man for a chuckle, even butcher a cow. But a dog, a kick in passing, no more. So these stray mutts form packs. They're gaunt, guts stuck to their spines, covered in skin.
Ło, jakie jelonki. Nie wiem, to są jelonki?
Too late.
Nie wiem, chyba tak.
Attacked another one.
Dobra, są. Odejdźcie! Jakie te psy są wielkie! Dobra. Wszystkie? Nie, na pewno nie wszystkie, o. Chodź. O nie, zabił go. Chyba idziemy po kolejne. Chociaż. O ja.
Dieter.
You know him?
We served at the Lord's Manor together, where the Black Army's encamped now. He was a stable hand, I was the Lord's hunter. But that was before... Well, a long time ago.
Ale było zanim. To było dawno temu. Zanim co?
Before what?
Before they drove me from the village.
What did you do?
Nothing. I'm a freak. Sorry. I'd rather not talk about it.
Okej. To wybierzmy.
Don't have to, then. So, can you show me where you found the Nilfgaardians?
O Jezu, on nie ma...
Griffin, know anything about it?
Rąk nie ma. To go pożarły.
Oh, not much. Not my kind of game.
You're his kind, though. Survival instincts alone ought to make you care.
I walk silent through the woods. No griffin can hear me nor spy me.
Okej, to powinno być pewnie przy ścieżce. Nie? Gdzie to jest? Szybciej, szybciej, szybciej.
O, widać krew. O, to dobra, to tutaj.
'Twas here. One lay there, by the stump, headless. The other hung from a branch, guts splayed, stretching down to...
O fu.
Watch out for yourself now.
Poradzę sobie.
I'll be fine. Not the first griffin I've dealt with. Not likely to be the last either.
Hope you're right. Good hunting now.
Nilfgaardians were celebrating.
Dobra, możemy zbadać.
Griffin interrupted them.
Coś jeszcze tutaj możemy zbadać? Krew możemy zbadać.
Ground's black, saturated with blood.
Coś jeszcze fajnego się tutaj dowiemy. Ślady.
These prints are older and deeper, heavily armored. Nilfgaardians probably.
Dobra, to już chyba wszystko. Dobra. Ja może na wiedźmińskich zmysłach nie będę szedł, bo słychać straszne odgłosy, ale dobra. O, dobra, przeskoczyliśmy parkour szybki. Co ja tam miałem zrobić, halo? Czemu mi kazałem się wrócić? Co? Aha, dobra, tutaj możemy szybko się przenosić. Ale dobra, tego nie chcemy. My chcemy robić misję, halo. Tam jest skrzynia. Dobra, to sobie zejdźmy w takim razie. Co nam szkodzi? Dobra, będziemy musieli się rozpędzić. O, dobra jest. No i za śladami. No to przecież idę za śladami. Ale mnie irytują. Aha, dobra. Tędy miałem iść. Ale już wszystko rozumiem. Na kamień? Kolejny kamień. My chyba idziemy do tego gryfa, nie? Mam nadzieję, że... Prawie spadłem. To nie będziemy musieli teraz z nim walczyć.
Griffin's nest. What remains of it, at least.
Aha.
Corpse is a couple of weeks old. Still alive when the griffin brought him here. Took a long time dying.
Czyli chcieliśmy znaleźć nieżywego gryfa, żeby coś o nim dowiedzieć, jak będziemy walczyć już z żywym gryfem. Czyli najprawdopodobniej z samcem.
O, dostałem miecz, bełty i jakąś książkę, którą sobie chętnie wam tutaj dam. Tutaj i to. Ja się nie chcę tego czytać, jak chcecie sobie czytacie. Okej, coś odblokowaliśmy coś w glosariuszu, nie wiem, jak to się wymawia. Samouczki. Bierzemy ten lepszy. Pomińmy to od razu wszystkie samouczki, żebyśmy później nie musieli. O! Tyle już postaci mamy, które poznaliśmy. O, i tutaj mamy bestiariusz. O, i hybrydy odblokowaliśmy, przepraszam, gryfa, bo go zobaczyliśmy. Ale gniazdo wielkie. Zbadaj.
Female. Larvae in her wounds have already hatched. Been dead at least a week. Other griffin must be a male.
O, no samcem. To obejrzmy najpierw rany.
Deep cuts over the whole body. Not a drop of blood on the beak or claws. Didn't defend herself. Crept up on her while she slept.
Dobra, teraz wiek.
Beak tips worn. Gray hairs in the coat. 10, 12 years old. Griffins pair off for life when young. Male must be about the same age.
Dobra, to teraz to.
Thick shaft, dense barbs. A royal griffin.
Okej, wszystko tutaj przejrzeliśmy, już trochę wiemy.
Explains why the male I ran into was so aggressive. Hunted the Nilfgaardians down here in the forest first, then started prowling the area. Done all I could. Should talk to Vesemir.
Okej. Mamy te śmierdzące coś, co łowiliśmy. Dowiedzieliśmy się trochę o tym gryfie. Ach, te samouczki. Więc wracamy. I Tara najprawdopodobniej będziemy się z nim bić. Walczyć będziemy z tym gryfem. Tylko teraz mamy miejsce, żeby się naradzić z Vesemirem. Dobra.
Go, go!
Przez ten las. Jocie, jakaś opuszczona wioska.
A noonwraith. Wonder what it's doing here.
Co to jest?
Strange, she's not attacking.
LOL, to mnie nie atakuje. Na początku myślałem, to może być śmieszne, ale na początku... Wrócimy to. Na początku myślałem, że to jest wielki jakiś paw. <laughs> A to jest jakaś zjawa, jakiś upiór albo duch, nie wiem. Na razie idziemy do Vesemira. O nie, zawrót. I tutaj.
Boy in clinics.
Hey-ya!
Good lad, Master Witcher. Though he...
Yes, yes, this boy in group.
Odejdź. Rozmawiamy.
Yes? What is it, Wolf?
Got good news and bad news. Good news first. Captain of a Nilfgaardian garrison knows where Yennefer went.
And the bad's that we have to kill the griffin for him. What else could he want from two witchers? Go on. Tell me what you know.
Griffin's abandoned its lair. Gotta make a lure, set a trap.
And how's that going?
Dobra. Zebrałem informację o gryfie, weźmy to.
Got the buckthorn.
Ought to work like a charm. Powerful scent.
More like stench.
City boy. Rotting meat, manure, piss, standard smells of the countryside. Remember Tretogor, hunting that Zeugl in the trash heap? You spent half the next day bathing, scrubbing yourself.
How can I forget? You ever gonna stop bringing that up?
Dobra, i teraz to.
Learned some things. It's a male, had its nest in the Vulpine Woods. The Nilfgaardians burned the woods down, killed its mate, smashed their eggs. Thought they'd fixed things.
It's always the same. Instead of sending for a professional, they try to do it themselves, only end up making matters worse. <laughs> Fine. If everything's ready, say the word and we'll get to work.
Dobra, okej, no to od razu bierzemy się do roboty.
I'm ready. No point in waiting. Let's find a good spot to ambush it.
Picked one out already, other side of the stream. There's fields and a grove. Plenty of room and far enough so no one will get in our way.
Good. Meet you there.
Okej.
Aby przygotować się do starcia z gryfem, uważ eliksir grom. Dobra, spróbujemy coś zrobić z tą alchemią. Też w tym jestem słaby. Jest, grom. Tak szybko? Mamy to? Mamy. Bierzemy to tu. Okej. Mamy eliksir grom.
Think those plums are wreaking havoc on my gut.
Lecimy do Vesemira, już bez konia. Mam nadzieję, że przyleci. Bo może być opcja, że nie przyleci chyba, nie? No, zaczep go. O.
A stream, amber waves of grain, charming place. Perfect for an ambush.
I know how to choose 'em. So, ready?
Dobra, zaczynamy.
Let's start. Wind's good. Bait scent will spread quickly.
Now all we have to do is wait. Come on, we can cower in the shade of those birches.
Okej.
So tell me, once we find Yennefer, what'll you do? Got your eye on a contract?
No, I'll go to Kaer Morhen.
Little early to settle in for the winter.
Snows are a way off, yes, and that's what worries me. Nilfgaard's crossed the Pontar in the east. Puts them maybe a week's march from Kaer Morhen. If they reach the valley before snows can cover the passes, well, we need to cover our tracks, hide our paths. Speaking of winter and wintering, think you'll come this year?
Maybe. Might bring a guest.
Jakąś owcę. Dali jak zasadzkę. O ja, leci. Dobra.
Hear that? It's close.
Let's go give it a warm welcome.
Wait, take this.
Co dostaliśmy? Kuszę.
A crossbow.
Won it in a card game while you ran around. Might come in handy.
<laughs> Hazard, proszę, proszę.
How about that? Always lectured us on the evils, but you're a gambler yourself.
Stop talking. Got a griffin to kill.
Watch out!
Dobra. Ale on jest głośny. Dobra, weźmy kuszę. Ja cię nie mogę.
It's about to die!
Macie HP na górze. Co, on ucieka? Nie, wraca się. Szumix, będziesz na odcinku. Chodź tu, no. Ja się tam boję podejść. To jest najgorsze. Chodź tu. Za 13, serio. Okej.
Shit.
Okay. Zadaję mocny atak. Oj, dużo mu zadał mocny atak.
What now? Damn hell. It's fast!
Okej. Uciekam. Na razie jest łatwo, <laughs> muszę powiedzieć. Dobra, już nie jest łatwo. Jak lata,
Don't let it get away!
jeszcze jest full trudno tą kuszą trafić. A już mu zadaliśmy... No, została mu mniej niż połowa. Okej. A w to wiem. Gdzie on poleciał? Na tartak? Chłop uciekł. Chodź tu. O kurde. O, mam automatyczne celowanie. O, jak miło.
Dobra. Ma mało, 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 mało. Na hita jest. No nie uciekaj teraz. Proszę, proszę, proszę. Co on zrobił? Dobra, leży. No, myślałem, że będzie trudniej. Ale też trochę grałem w Wiedźmina.
Not bad. Not bad.
Wcześniej, przed nagrywaniem. Też trochę wiem.
Though you could stand to improve some things.
Weźmy to.
Man spends his whole life learning.
Not a witcher, unless he doesn't want to live long. But more on that later. Take the Griffin's head to the Black Ones. I'll ready our horses. Meet me at the inn.
Okej. Zabierz trofeum. Jakie trofeum? Co to jest? O fu! Jego głowę będzie obcinał jako trofeum. Takim nożem. O ja cię. Gdzie on to schował? Może na koniu? Tak, na koniu jest. Widzę już. O, tutaj jest. Dobra. Ja zrobię cięcie i zobaczę, ile minut już jest. Dobra, sprawdziłem. Już dosyć długo nagrywamy, więc ja się będę z wami żegnał. Do następnego odcinka. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Z dzwoneczkiem oczywiście. Ja się z wami żegnam.